Cześć wszystkim, od naszego materiału minął równo tydzień, także dzisiaj zapraszam na drugą część poświęconą pracy ramion w delfinku. Ciekawi? Zaczynamy! Pierwszym błędem, o którym sobie dzisiaj powiemy, który dość często występuje, przynajmniej z tego co ja widzę, jest przenoszenie ramion nad wodą właściwie od samego początku stroną grzbietową, a nie stroną dłoniową naszej dłoni. Co to tak naprawdę zmienia? No zmienia to właśnie to, że płynę troszkę, tak jakbyśmy się cofnęli z pięćdziesiąt lat do tyłu, czyli takim bardzo wysokim stylem delfinkowym. Nie było to uwarunkowane oczywiście tym, ale tak, tak mi się oczywiście skojarzyło, że to w ten sposób wygląda. I co ja tutaj robię? Od samego początku, kiedy tylko moje dłonie opuszczą strefę podwodną, automatycznie przekręcam je na stronę grzbietową, a powinniśmy w takim idealnym świecie albo zostawić dłoń bokiem, czyli troszkę nawet moglibyśmy sobie kciuk oddzielić od reszty i tak, żeby te nasze paluszki szły tuż nad wodą, albo jeśli opuściłem wodę w ten sposób, tą stroną, to tą stroną starać się przekładać ręce jak najdalej, a one same w pewnym momencie z tej pozycji przekręcą nam się na tą odpowiednią stronę. Więc tak robić nie chcemy. Bardzo często to się pojawia zarówno jeśli chodzi o delfinek, jak i chodzi o kraula, gdzie dość długie pływanie na przykład dokładanką albo dość długie pływanie z prostą ręką, z deską wyuczyło w nas taki nawyk, gdzie tą stronę opuszczamy, część podwodną i od razu przekręcam na stronę grzbietową, jeśli chcę pokonać tą część nadwodną. A tak robić nie chcemy, bo przez to, kiedy ja robię taki ruch nadgarstkiem, tak sztucznie sobie pomagam, sprawiam, że klatka piersiowa mocno wypycha nam się do przodu. A wypchnięcie klatki piersiowej do przodu mocne, za mocne, powoduje nam płynięcie właśnie takim stylem, zdecydowanie za wysokim. Można by to zrobić znacznie niżej. A ćwiczeniem korygującym to, co sobie tutaj właśnie pokazaliśmy, jest ćwiczenie, które już pokazało się na kanale, do którego link zostawiam w opisie, gdzie mówiliśmy sobie o ćwiczeniach do delfinka. Tam było takie ćwiczenie z piłeczkami, była piłka, druga piłka, trzeba było zrobić ruch podwodny i wyrzucić te piłki ku górze. Mam nadzieję, że Państwo pamiętają i tamto ćwiczenie było właśnie pomocne na taką sytuację, kiedy to te dłonie za szybko nam się przekręcają. Trzymanie piłeczki w łapkach jeszcze tą stroną, a te piłeczki jeszcze są bardziej wyporne, spowoduje nam, że te ręce utrzymają nam się w tym ustawieniu i jeśli je wyrzucę, to zanim i tak zdążę je przekręcić, to już prawdopodobnie będę musiał chować głowę pod wodę i celować tymi rączkami do przodu. Więc to jest ważna Sprawa, żeby o tym pamiętać, jeśli ktoś z Państwa ma taki problem jak teraz tutaj, widoczny na załączonym obrazku, serdecznie polecam ćwiczenie, które już pokazało się na kanale, do którego link znajdą Państwo w opisie. Rzadko występującym błędem, ale no niestety pojawiającym się, jest troszkę zamiana kolejności, w jakiej będzie pracować nasza klatka piersiowa, w ogóle nasz organizm. W momencie, kiedy zaczynam ruch rękoma tutaj, czyli zaczynam sobie od propelera chwytu wody, to moja klatka piersiowa lekko schodzi w dół, ale w momencie, kiedy te ręce już są właściwie, że pod samym pępkiem i zaraz się będą prostować do tyłu, klatka piersiowa mocno nam oddaje do góry. Natomiast w tej sytuacji te proporcje są troszkę zaburzone, dlatego że wraz z rozpoczęciem ruchu wciskam klatkę piersiową w dół i przytrzymuję ją tam za długo. Robię ruch, schodzę w dół i dopiero te ręce nam będą wyskakiwały nad wodą. To jest błąd spowodowany tym, że nie do końca wiemy, jak ten ruch powinien wyglądać i w momencie, kiedy ręce zaczynają nacisk, to tu już klatka piersiowa powinna iść ku górze, a ona niestety jest skierowana w dół. I też bardzo często ten błąd jest połączony z, ze zbyt późnym wyjęciem głowy nad wodę. Więc to takie kombo występujące, kiedy klatka piersiowa idzie w dół, to też za późno nam ta głowa po prostu wtedy wyskakuje nad wodę. Krótko mam na nabranie powietrza, już ją muszę schować pod wodę. Parę ruchów można tak zrobić, ale później już na ten deficyt po prostu będziemy narzekać. Pokażmy sobie jeszcze pod wodą, jak to wygląda, ten moment z klatką piersiową. W momencie, kiedy tu już ramiona moje rozpoczynają tą fazę, powinniśmy mieć klatkę piersiową zwróconą ku górze, prawda? A ona teraz nam nurkuje dość głęboko. W momencie odepchnięcia ona jest wciąż w dole i dopiero kiedy przekładam ręce, to staram się pójść do góry. Częsty błąd u niektórych osób, trudny do wyeliminowania, no ale oczywiście możliwy. Więc żeby zlikwidować taki błąd, gdzie w momencie, kiedy ta klatka piersiowa powinna iść do góry, ona nam idzie w dół, bardzo polecam ćwiczenie, które już poznali Państwo w zeszłym tygodniu, a mianowicie, a mianowicie to. Mówiłem, że będzie, no i jest ćwiczenie na wszystko, czyli praca tylko pod wodą i zależy nam na tym, żeby zsynchronizować tutaj odpowiednio w momencie nacisku ramionami, wyjęcie głowy do góry, zwrócenie klatki piersiowej ku górze, wykonanie tej fazy podwodnej i opadamy sobie w dół. W zeszłym tygodniu pokazaliśmy sobie, jak to wygląda nad wodą, znaczy pod wodą, bo interesowało nas to, co było pod wodą. Tutaj interesuje nas ten ruch klatki piersiowej, więc pokazujemy to sobie od góry. Nacisk, wyskakuje, hop, I sprawa załatwiona. Naciskam na wodę, głowa idzie ku górze, ręce się prostują, nogi idą w dół, klatka piersiowa jest zdecydowanie w górze, tak jak powinna być, i opadam sobie na wodę. I kolejnym błędem, o jakim sobie powiemy, jest brak tego śladu, tego motylka narysowanego pod wodą. Czyli ruch tutaj występuje w sposób bardzo prostoliniowy. Wygląda on w ten sposób, że ramiona wchodzą pod wodę i po linii prostej po prostu kończą tą fazę podwodną, a powinno być tak, że zaczynamy na zewnątrz, łapki nam się schodzą do środka i mocno odpychają nam się do tyłu. I jakbyśmy te trzy kluczowe punkty ze sobą połączyli, to troszkę to bardziej dzieci pewnie by widziały, powstanie nam właśnie takie i jedno i drugie skrzydełko, jakbyśmy rysowali motylka. Więc to jest kolejny błąd. Pozbawiamy się dość mocnej, efektywnej fazy podwodnej w ten sposób, ponieważ musimy najpierw załadować to, co chcemy. Ten moment, który jest właśnie tutaj, to moje dłonie powinny być dużo bliżej siebie i już bardziej pod pępkiem, żeby stamtąd mocno te ręce rozchylić i dzięki temu efektywnie od tej wody się odepchnąć. Kolejny błąd to takie prostoliniowe przeciąganie ramion pod wodą. Czyli jak to powinno wyglądać pod wodą? No powinno wyglądać w ten sposób, że wpadają mi ręce, rozchylam wodę, czyli troszkę na zewnątrz, schodzą się do środka i właśnie przed momentem był ten moment, kiedy moje dłonie są pod pępkiem, blisko siebie i stąd dopiero następuje to rozerwanie wody, rozejście się rączek i przełożenie ich górą. Więc zaczynam na zewnątrz, zaczynam na zewnątrz, do środka i mocno odpycham. Na zewnątrz, do środka i mocno odpycham. I tak chcemy płynąć, jeśli chodzi o fazę podwodną i robić właśnie tego motylka, którego przed sekundą, jak sobie pokazaliśmy ten materiał, nie było. Co jeszcze może nam wystąpić? No jako ostatni błąd napisałem tutaj ręce za szeroko z tyłu, ponieważ robię to wszystko pod wodą, ale troszkę może przez to, że nie do końca mam siły, chcę sobie skrócić ten ruch, a czuję, że coś mi nie pasuje, kiedy będę go dociągał tam, gdzie żabkę i wyjmował do góry, no bo to już nie będzie delfinek, więc dużo osób wybiera takie rozwiązanie, że po prostu zamiast kończyć ruch blisko ciała i te ręce nam później się rozchodzą i przekładamy je do przodu, żeby się z powrotem złączyły, to bardzo dużo osób wybiera taką sytuację, to jest dość częsty błąd, gdzie te ręce są dość daleko od naszego ciała, przez co troszkę krótszą fazę podwodną muszą pokonać, bo już tutaj Już tutaj nam się po prostu rozchodzą. Troszkę za wcześnie powinny być bliżej naszego ciała, przez co wykorzystamy tą fazę podwodną w pełni, do samego końca, mocno się od tej wody odbijemy. Jest to styl charakterystyczny dla osób, które potrafią pływać delfinkiem, ale chcą w pewnym momencie, kiedy już są zmęczone, troszkę sobie ulżyć, przez co szerzej płyną tym delfinkiem, bo wiedzą, że wtedy ten opór wody, który muszą pokonać pod wodą, jest dużo mniejszy, no i pewnie wygodniej im się w ten sposób przesuwać. Nie widzę w tym nic złego, ale oczywiście dążąc do tego, żebyśmy płynęli jak najlepiej, chcemy to korygować. A korygujemy to tak, że po prostu mówimy tym osobom, że jak już naprawdę są zmęczone, to żeby po prostu sobie płynęły czym innym. Każdy styl pełny, niewymęczony na pewno będzie ładniejszy od pełnego zmęczonego. Więc jeśli widzimy, że ta osoba już jest zmęczona, zaczyna kombinować z techniką, powiedzmy, że to jest chyba najwyższy czas, żeby przejść na jakiś inny styl, troszkę odpocząć i po prostu się przestać martwić, że ten błąd występuje. Bo to nie wymaga świadomości ciała, osoba jest dość często świadoma tego, po prostu jej trzeba to powiedzieć głośno, żeby ten problem tak dosadniej wybrzmiał i lekarstwem na to według mnie jest po prostu zauważyć, kiedy ta technika jest już bardziej zmęczona, odpuścić płynięcie całym stylem. I powiedzmy sobie jeszcze o paru ćwiczonkach, które są w stanie pomóc nam, jeśli występują te błędy w delfinku. Możemy chociażby zrobić sobie dokładankę do delfinka. Czym ona się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że jeśli chodzi o pracę ramion, wygląda ona bardzo podobnie co cały styl, tylko jakbyśmy zapracowali sobie jedną ręką. Więc tutaj możemy sobie ćwiczyć zarówno oddech, ten oddech nie musiałby być do boku, tak jak u mnie, u mnie jest z przyzwyczajenia do boku, taki bardziej kraulowy. Mógłby być to oddech do góry, gdzie głowa by się unosiła do góry, ćwiczylibyśmy wtedy sobie oddech. Dokładanka do delfina może nam pomóc również w synchronizacji. Proszę zobaczyć, że ja tutaj płynę dwuuderzeniową, czyli tak jak już bym chciał płynąć sobie całym stylem, całym delfinkiem i miał wymierzone dwa kopnięcia na pracę ramion. Proszę zwrócić uwagę, jedno kopnięcie nogami jest na fazę podwodną, jedno jest na fazę nadwodną, tak jak powinno być. Dokładanka do delfina również może nas nauczyć tego, żeby podczas przekładania ramienia nad wodą to ramię było przeniesione jak najdłużej. Proszę zwrócić uwagę, jak mam dłoń bokiem, więc jakbym płynął całym stylem, prawdopodobnie kciuk by był ku dołowi zwrócony. I dopiero tutaj w ostatniej fazie dłoń dopiero wraca do tego ustawienia, że od góry widzimy stronę grzbietową. Czyli to, o czym już sobie mówiliśmy, kiedy wspominaliśmy o ćwiczeniu związanym z piłeczkami. Więc dokładanka delfin, bardzo fajne ćwiczenie na różne przypadłości, jeśli występują, to dobrze zrobiona dokładanka do delfina powinna na pewno kilka z nich wyeliminować.
Kolejnym ćwiczeniem, które też na troszkę spraw może nam podziałać, jest sam moment rozpoczęcia pracy ramionami, czyli po prostu propeller, rozejście się ramion szeroko. Jeśli do tej pory pływaliśmy prostoliniowo, tak jak już to sobie mówiliśmy wcześniej, to z tej sytuacji, kiedy ręce są szeroko, moglibyśmy śmiało je przetransportować pod pępek i później z całym impetem wyprostować z tyłu. Na pewno to by nam sporo dało. Po drugie, w tej sytuacji możemy sobie płynąć, miejąc nawet ósemeczkę, tak jak ja teraz, z nogami do delfina. Możemy zabrać tą ósemkę, płynąć z nogami do delfina, więc też ćwiczymy sobie wtedy kopnięcie z biodra, początkową fazę pracy ramion. Możemy dodawać tutaj bardzo dużo rzeczy, możemy w to wszystko oddech spróbować zsynchronizować, możemy z tego sobie płynąć. Zaczynam jeden, drugi i na trzeci ruch na przykład ręce wykonują ruch do delfina. Element bazowy pod bardzo wiele rzeczy. Bardzo fajne ćwiczenie, niby podstawowe, niby łatwe, ale modyfikować je można w przeróżny sposób, tak że już na pewno te najbardziej zmyślne modyfikacje takie proste nie będą. I ostatnie ćwiczonko, które sobie pokażemy, jeśli mówimy tutaj o pracy ramion w delfinku, będzie to po prostu praca lądowa, tak jakbyśmy chcieli płynąć sobie całym stylem. Możemy najpierw tylko tą fazę podwodną, później już całą fazę. Proszę zobaczyć, że rączki się schodzą. Zaczynam na zewnątrz, do środka, mocno odpycham do tyłu. W zależności jaką tu byśmy przyjęli płaszczyznę, czy zaczynam z rękoma w górze, czy z rękoma z przodu. Bez znaczenia. Skupić się na wybranym elemencie, który zawodzi. Proszę zobaczyć, jak tutaj chociażby przekładam dłonie nad wodą, są stroną dłoniową ku górze zwrócone, przenoszę je i na samym końcu one samoistnie właściwie się nam przekręcają na to ustawienie, które chcemy mieć. Także król wszystkiego, czyli praca lądowa, powinna się pojawiać dość często, nawet jako element rozgrzewki przed wejściem do wody, ponieważ bardzo dużo rzeczy tutaj można naprawić, zobaczyć, na co nie zawsze jest czas, jak już jesteśmy w wodzie. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie lub wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do zostawienia subskrypcji dla tych z Państwa, którzy jeszcze tego nie zrobili, do zostawienia lajka, jakiegoś komentarza. Zawsze chętnie podyskutuję na te tematy, które tu przedstawiam. I do usłyszenia za tydzień. Dziękuję. Cześć.